No, coś tutaj narobił, no co tutaj narobiłeś?
Zaraz.
No?
Poziomka, ty się tak nie możesz denerwować. Poczekaj, poczekaj. Ja, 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 ja ci zaśpiewam piosenkę, o!
Nie.
To ci zatańczę, Poziomka, no!
Nie, nie, nie.
To powiem ci wiersz, o, albo nie. Powiem ci...
Grzesiu, a ja tak bardzo lubię poezję. Ale będzie ładny, prawda?
O. Ładny. Taki... No ładny, no, ładny.
No, wspaniale. Słuchaj więc, opowiadaj piękny wiersz.
Ale to już?
No, a kiedy?
No, za rok?
Grzesiu, teraz.
No dobra. Ale to czekaj, to jak do wiersza, to ty się musisz, wiesz, trzeba się przygotować, Poziomka, słuchaj, tu ci patrz, zrobię, o, taki tron. Proszę bardzo. O, o, królowa Poziomka będzie. Tak, proszę, siadaj, Poziomka, sobie tutaj wygodnie.
Grzesiu, w krzakach mam siedzieć?
Nie, w krzakach nie.
No ja myślę.
O, zobacz, tu ci będzie wygodnie. Co? Od, odwrotnie, nie ma sprawy, odwrotnie, odwrotnie, bardzo proszę. Jeszcze? Nie, właśnie, nie może być jeszcze, bo jak jest tak, to ty się możesz zsunąć.
Idealnie, Grzesiu.
Aha.
Ach, dziękuję.
No nie ma za co. A jaki masz piękny kapelusz kapitana, Poziomka, taki, no.
Prawda? Tak, dostałam od Maliny, dobrze, ale już opowiadaj o po...
No. A buciki jakie śliczne.
Grzesiu wierszyk.
Ale ty.
Nie.
No dobra, dobra. Eee, to wiersz ma tytuł... Eee, co to będzie, co to będzie?
Och, piękny tytuł.
Eee, <clears throat> eee, ten. No to jadę. Kiedy dziś się obudziłem, to... To... To straszne rzeczy zobaczyłem. O. I las jest jakiś odmieniony, bo stracił wszystkie swe barwy. Nie, kolory. Kolory. I tak. Bardzo się tym zezłościłem, nawet trochę, no, przestraszyłem. Eee, jeszcze, jeszcze nie skończyłem. Eee, wtem Poziomka się zjawiła. Nastrój mój wnet eee, Odmieniła! Jest taka mądra, piękna, zdolna yy, poziomka. Jest mądra, piękna, zdolna. Ja ją bardzo lubię. Bo, poziom, poczekaj, bo poziomka, poczekaj, nie, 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 poziomka, yy, a zapomniałem, no widzisz, zapomniałem.
Grzesiu, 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 to nie była żadna poezja.
No bo nie dałaś mi skończyć.
Och, ty nawet rymować nie potrafisz dobrze.
Oj tam, oj tam.
Och, ja ci pokażę piękny wiersz. <clears throat> Mojego autorstwa.
O rety.
No słuchaj, słuchaj.
To ja, to ja siądę, poziomka.
Dobrze, usiądź wygodnie.
No. Tak.
Wiersz autorstwa Poziomki. Tytuł Przyroda.
Ja?
Przyroda.
Co przyroda?
Grzesiu, taki tytuł. Przyrodo.
Aha.
Aha. Przyrodo? Ach, przyrodo! Ty wszystkich zachwycasz urodą. Jesteś taka tajemnicza. Wciąż zalety twe wylicza.
Ty poziomka, ty masz talent!
A widzisz, Grzesiu, rymy się muszą rymować i podkreślać piękno poezji. Ważny jest rytm i rymy. I oczywiście odpowiedni dobór słów. Trzeba się dobrze nastroić. Rozumiesz, Grzesiu, prawda?
Tak, tak, tak.
Grzegorz? We wczuwaniu się w poezję najważniejsze są odgłosy przyrody.
Poziom...
Tak samo ważne jest wczuwanie się w szumy lasu.
Ale ty, poziomka, weź mi to tu! Poziomka, przecież się... O, rety, o! O! No to tam! Ty, ja nic nie słyszę.
No właśnie, nic nie słychać.
No jak nic nie mówisz, to co ma być słychać, poziomka?
Grzegorz, las nie szumi.
O rety! Co ci dopiero las?
Grzegorz?
Co?
Co ty zrobiłeś naszemu szumowi, że nie szumi? Grzegorz, słucham!
A! Ty, patrz, jaki wielki tam! Co?
Gdzie? Tam nic nie ma, Grzegorz. O, Grzegorz! Jesteś winny, słucham!
Poczekaj! Dobra, poczekaj!
Halo, powiedz.
Po, po, powiem ci całą historię.
No to słucham.
Jak tu byłem, to znaczy jak tu przyszedłem na polankę, to...
Tak?
Tylko nie bij.
No, słucham, słucham.
To... No to jak spałem i obudziłem się, to nie było już.
No właśnie, właśnie! Bo ty jak zwykle śpisz.
Ale nie było, to nie moja wina.
A szumu? Jak nie było, tak i nie ma.
E, no poziomka, nie przesadzaj. Szum się zapomniał, polan.
A... Nie przesadzasz troszeczkę, przepraszam. Przepraszam. Słuchaj, poziom, poziomeczko, halo. No, to jest troszeczkę przedramatyzowane. Słuchaj, na pewno szum gdzieś polazł, zapomniał, gdzie poszedł, wróci. Szum...
Dziękuję.
U, poziomka. Ty chyba masz grypę. Same zielone. Słuchaj, nieważne co, ważne jak. Musimy się trzymać razem, mimo wszystko, poziomka. Mimo tych...
Może masz rację, ale skoro to nie ty, to kto?
Nie ja.
No kto tak naśmiecił i ukradł nam szum? Och, a ja tak strasznie lubiłam, kiedy las budził mnie swoim szumem o poranku i usypiał wieczorem. To było takie, takie, takie romantyczne, prawda, Grzegorzu?
No.
Grzegorzu!
Co?
Musimy natychmiast uratować las, żebyśmy znów mogli położyć się przy świetle księżyca, słuchać leśnego szumu i oddawać się marzeniom.
O właśnie, co? Poziomka! Poziomka! Tu chodź! To jest na wyjście. Halo, poziomka, chodź tutaj, halo! Co ty robisz? Poziomka! O rety, za!
Kiedyś piękny i zielony, dzisiaj smutny i zniszczony, kolorowy wielu szum, zapomniałem taki.
O, yy. A.
Kiedyś było to tak pięknie, a szum wodny
O! I dawaj, dawaj, poziomka, wielki finał!
Spoczywać lepiej nocy,
I poziomka! Pum, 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 pum. No! Pum, pum, no!
Udam, że tego nie widziałam.